Palące poczucie pragnienia jest jednym z piękniejszych uczuć w życiu. Aby miało ono rację bytu, musisz mieć obsesję na punkcie twojego celu. Takie cele płyną z serca, nie są narzucane przez społeczeństwo, najbliższych i rząd. One są twoje, to ty wiesz, czego chcesz i robisz wszystko w tym kierunku, aby ten cel zrealizować. Aby zacząć planować swój sukces, weź notatnik i napisz: ja, imię i nazwisko, będę miał. I wpisujesz swój cel. W zamian wpisujesz, co masz zamiar dać za ten cel. Teraz napisz datę osiągnięcia tego celu. Następnie recytujesz to postanowienie, jak wstajesz dwa razy i jak kładziesz się spać dwa razy w głowie lub na głos. Wtedy nie masz wyboru, będziesz go recytował dotąd, aż go zdobędziesz. Przybliżając się do celu dzień w dzień. Podziel ten cel na mniejsze kawałki i doceniaj postęp, który już dokonałeś. W chwilach zguby zobaczysz, ile jest już za tobą. Napisz sobie 20 powodów, dlaczego postanowiłeś to osiągnąć. Będą one determinować twoje codzienne działanie. Realizuj cel wytrwale małymi kroczkami. Żyj tak, jakbyś miał już osiągnięty ten cel. Taka postawa przyspieszy ten proces jeszcze szybciej. Zwróć uwagę na to, co spożywasz, ponieważ nieodpowiednie jedzenie może zabierać energię do działania. Pamiętaj, że odpowiedź celu może przyjść nieoczekiwanie, bądź czujny i wytrwały. Jeżeli potrzebujesz rozmowy jeden na jeden, pisz, nic cię to nie kosztuje, a może pomóc w realizacji marzeń. Jeżeli wiesz, że chcesz w życiu odnieść sukces, subuj po więcej wartościowych treści. Wygraj maraton życia.